Uratowanie Simby to była pestka. Najgorsze przyszło nieco później. Ojcostwo.
W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi.
Timon! Timon! Timon!
A, a.
Chce mi się, chodź!
Co? Kto idzie?
Chce mi się! Bardzo! Strasznie!
Chce ci się? To co nic nie mówisz? Szybko chodź. Jak musisz lecieć, to musisz lecieć. Młodzieńcze, złaź tu natychmiast!
Juhu! Ale fajnie! Rety, wyglądacie tam na dole jak mrówki!
Liczę do trzech.
Juhu!
Raz, dwa, trzy.
Timon!
O, znowu?
Nie, chce mi się pić.
Wypada, że następny raz wstaniesz dokładnie za dwie godziny. Czekaj, Simba, już lecę!
Timon!
Starość mnie dopadnie na tej kłodzie.
Timon!
Dlaczego tak bardzo nie podoba ci się pomysł mocnego, całonocnego snu?
Bo teraz ja... Ja miałem zły sen.
O, aha.
O, nie, to nie ja.
Młody miał zły sen.
O! A może wolisz tutaj z nami spać?
Mój Pumba, twój Pumba.
O, dobra!
Nie musisz się już bać.
Dobranoc.
Chły na noc.
Karaluchy na rano.
Także musi spać.
<laughs>
Aj! A.
Zaśnij, kolego, nie lękaj się niczego. O, o już zaśnij mały, nie lękaj się niczego. Już zaśnij mały, nie lękaj się niczego. O, zaśnij.